Dzień dobry.
Witam was, moi drodzy, w moim tutaj filmie. Ja w następie mogę powiedzieć, że w nocy mi trochę odjechało i spałem tu na tym łóżku i w środku nocy się przesuwałem tu i potem znowu nad ranem przyszedłem tutaj spać. Więc jakby jeżeli macie dwa łóżka, to też nie jest za dobrze, bo może wam trochę, wiecie, poświrować. Nie? Będziemy zaraz z rana iść biegać i pokażę wam ośrodek jakby ogólnie cały. Jak tutaj to wszystko wygląda.
Zajebiście.
<laughs> Patrzcie, ja mam tutaj magiczną rękę teraz. Dobra, moi drodzy, zobaczcie, jesteśmy na dworze, na zewnątrz, zobaczcie, jak jest ciepło. Pokaż ten lasek piękny, jak ładnie. Bierzesz się wdech i normalnie masz... Normalnie samo ci do głowy przychodzi takie myślenie, jak biegać, nie? Z nami jest Przyti dzisiaj.
Dzień dobry.
Idziemy biegać.
Dobra, dawaj, lecimy.
Tra la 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 la. Hej! Hej! No, żyje nam, żyje, nie, żyje nam, nie żyje.
Skaczemy przez tą furtkę, dawaj.
Robimy parkiura.
Idziemy zobaczyć, czy jest zimna? Znaczy jest pewnie mega zimna, ale zobaczmy, jak bardzo.
No dawaj. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś twój głupi pomysł, żeby mnie wrzucić zaraz do wody.
To jest prank.
O, no jest mega zimno.
Mega zimna, no.
Patrzcie, to jest nasz ośrodek. Od dupy strony. Mamy jeziorko ładne. Czy tam staw, czy tam rzekę.
Ej, to mega ładnie wygląda, stary.
No, z ranka.
Strasznie dawno nie biegałem, serio. Jakoś tak sam z siebie. Dobrze, że się udało. Wyjść teraz.
Czujesz tą energię? Fajne.
A jak się czujesz teraz?
Jest. Nie jest jakoś k***a źle, mogę biegać, nie?
No.
Tylko chodzi o to, że dużo gadaliśmy podczas biegania i myślę, że się trochę zmęczyłem przez to.
No, żeby oddychać dobrze, nie gadać. Wczoraj, stary, była burza w nocy, a jest luty.
No.
Koło czwartej czy piątej wyłączyli światło w pokojach. W sensie nie wiem, czy korki wywaliło, ale nie było światła, bo była burza, stary, normalnie.
Ogólnie? To jest tak leśniczo, a tam będziemy mieli też słoneczko.
I stary jezioro.
No, więc dawaj tam.
Dawaj tam.
Czemu w tym lesie nigdzie nie można usiąść? Dobra, moi drodzy, my żeśmy już tutaj dobiegli. Nie nagrywaliśmy też wszystkiego, żeby was nie zanudzić. W skrócie to wszystko wygląda u nas, to możesz jeszcze pokazać ten ośrodek. O. No. Tak sobie pobiegaliśmy tak trochę, ile żeśmy biegali? 20 minut.
<laughs> 20 minut, no.
Tu kunio. A myślisz, że bym się tu wbił, bo mi zrobił krzywdę? Bo miałem przez chwilę takie myśli, że tam się wpierdolę przez ten płot i siadam na niego.
Ja myślę, że ten koń by cię pewnie z kopyta strzelił.
nie?
To nie ta.
To będzie dzisiaj taki vlog, nie? Jakby perspektywa też z moich oczu tutaj no, na kampie, jak to wszystko wygląda. Więc do zobaczenia później. Ja. Oglądałem TikToki. Stary, weź coś zrób ze mną, bo nie wiem, odinstaluję tą aplikację, bo ja marnuję na nią tyle czasu. Mogłem robić inne rzeczy, a ja stary pół godziny siedziałem tu i oglądałem TikToki.
Ale to jest zarąbiste właśnie w tej aplikacji.
Nie, to jest gówno, kurde. Nic się nie dowiedziałem, stary. Nic się nie dowiedziałem, nic nie zrobiłem. Zaraz mamy zajęcia sportowe. Dzisiaj chyba tak pójdę, nie będę się przebierał. To tak jest sportowo, nie? Byłem w tym biegać, to to jest sportowo.
Jeszcze czuć.
Bierzemy zaraz rękawice i czegoś mi tam pouczymy. W roli trenera czuję się spoko jakby, nie? Jakby bardziej mam coś takiego z tyłu głowy, że nie powinienem tego robić, bo nie mam żadnych certyfikatów na trenera.
Mam na to certyfikaty 4.
Siema! Moi drodzy, jesteście przygotowani, wszyscy na sportowo są ubrani, nie ma żadnych jeansów?
Nie ma chyba.
Nie ma?
Nie.
Wyspaliście się?
Nie. Tak. Ja się o czwartej w nocy obudziłam.
Była burza w nocy, była burza. Dzisiaj się nauczymy, moi drodzy, podstaw z takiej kickboxingu, jakby przekażę wam troszeczkę części mojego doświadczenia, bo ja tam no, parę lat tam trenowałem kickboxing, troszeczkę też miałem przygodę z MMA. Podstawy takie typu jak trzymanie gardy prawidłowej, z prawidłowej pozycji i najbardziej podstawowe ciosy też się nauczymy. No coś wam tam opowiem, nie? Wiecie co, jak na was patrzę, to mi się przypomina skrzyżowanie w Nowym Jorku, co nie? Całe zakorkowane. Dobra, biegacie teraz! Biegacie, biegacie, biegacie i teraz na moje klaśnięcie jest zmiana kierunku w drugą stronę, dobra? Teraz do tego ćwiczenia dokładamy jeszcze przysiad. Najpierw wszyscy robią przysiad, potem jest zmiana kierunku. Cała powierzchnia stopy ma być na podłodze. Jakby jeżeli wydajecie ciosy, ta u was ta noga, ona zawsze musi być z przodu, co nie? Poruszacie się, patrzcie, ja idę na bok, ona jest z przodu, co nie? I idę sobie w lewo, ona jest z przodu. Idę do przodu, to robię tak, nie? Idę do tyłu, najpierw tylnia, potem przednia, ona jest cały czas z przodu. Chciałem wam co, podziękować za trening, bo to już będzie wszystko. Podoba wam się trening? Jej! Jej, ciekawe kiedy się przewrócę. Uwaga, lecimy, 3, 4... Nie, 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 nie.
Nudzi nam się, nie? I jakby chcieliśmy coś sobie zrobić do tego vloga, więc wbijamy na kuchnię, zobaczymy, jaka reakcja będzie ogólnie. Jak tam będę, wiecie, będę udawał, że jestem kucharzem czy coś, wiesz, że z boku nagrywał, będę udawał, że coś robię, nie? Czy coś. Dzień dobry. Nie, dobra, nie będę tu chodzić, ale ładna kuchnia bardzo.
O nie!
Bardzo ładna kuchnia.
O nie!
Nie mam. Przyznaję przy wszystkich, jestem ale nie, przyszedłem tam i jakby tak zobaczyłem tylu chłopa i by cię przypał zaraz, ale ładną kuchnię mają, ładną kuchnię mają. Ja myślałem, że wszyscy będą coś robić i tak ja od tyłu wejdę jakoś, czy tam coś i się zamaskuję, nie?
Po cichu, nie?
Po cichu, a tu ja wchodzę, tu wszyscy zamarli. Smacznego!
Dziękujemy! Kocham cię, Czaro! To ona powiedziała, tym razem nie ja!
Co mam powiedzieć teraz? Co mam powiedzieć?
No, że ty też!
Tak?
No.
Ja też! Dzień dobry, dzień dobry. Jakiś trening trzeba sobie cyknąć. Jesteśmy tutaj w sali fitness. Tu nie będzie tyle na razie na początek, na rozgrzeweczkę. Dobra, i co, my sobie zrobimy tu klatę, myślę, jakieś pompeczki, jakieś brzuszki, bo ja dawno nie robiłem żadnych treningów ogólnie. Tutaj z dzieciakami to są moje jedyne treningi. Też można sobie ćwiczyć tak równowagę, na przykład, wiecie, jak stoicie na przykład na przeciwniku, nie? Siedzicie sobie. Wiecie, wiadomo, on się wam wymyka troszeczkę, nie? Musicie trzymać równowagę. To piłka jest taka fajna jakby treningiem do tego, że można się położyć, patrzcie, na kolankach, co nie? Patrzcie, uwaga. I się trzyma tutaj równowagę, co nie? Trzymam tą równowagę, patrzcie, widzicie? Trzymam sobie tą równowagę i jeszcze uderzam tutaj, nie? O, jeszcze jest jedno fajne ćwiczenie. Sobie na plecach i bez żadnego tutaj się przykręciłem, że tak, po plecach. O, o. O jakie to jest. Ej, stary, pomóż.
Serio?
Żartuję, żartuję.
Jezu.
Sprawdzałem cię, kurwa, lekkie to jest. Za lekkie. Czaro! Czaro to nie twoja liga NBA. Liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James. Ha! Opanowałem. Kurwa, ja więc dwa. Mam najwięcej wiatru, kurwa. Malina, ciśnij. Same rączki teraz, kurwa. Kurwa.
Dobra, moi drodzy, to byłoby na tyle z naszego treningu. To są jedne z ostatnich dni, które jesteśmy na obozie, nie? Dzisiaj jest jeden z ostatnich dni. Przyzwyczaiłem się przez te parę dni do tych campów. Że było coś takiego, że wracałem parę dni do Warszawy, potem na te kampy i tutaj nawet fajnie było. Miło spędziłem tu czas. Na pewno to nie było łatwe zadanie. Też prowadzić te zajęcia, to wszystko. Myślę, że fajne doświadczenie na pewno, nie? W moim życiu. Ja też ogólnie to jest mój pierwszy camp bez Zuzi, bo zawsze Zuzia ze mną była 3 turnusy była 3, a teraz czwarty byłem sam. I tak powiem wam, że siedziałem sam przez te parę dni. Nie było to łatwe, nie było to łatwe, ale jakoś daliśmy radę. Buu!
Jezus!
<laughs> Niech pani tak nie patrzy w telefon, bo to idzie czasami się zapatrzeć.
No właśnie zauważyłam.
<laughs> 3, 4.
NBA, w moich stanów nie pobije nawet LeBron James, tak jak 7, tak jak 7 day, 7 dni, 7 chmur, w każdym chmurze 7 miejsc.
Team X to wilki, znów widzę szpilki za...
To ja jestem Barbara, mówią na mnie Basiks i jestem z województwa lubelskiego. I jestem Suzanna.
Patrzcie, z kim sobie rozmawiam. Jesteśmy podczas rozłąki, ale nadal cały czas, wiecie, wszystko jest na miejscu. Wbijamy teraz, pokażę cię tak, o tam widzą, dobra? Siema, dziękuję. Siema. Tak jest, moi drodzy, chciałem wam podziękować bardzo za zajęcia. Bardzo fajnie się z wami współpracowało, macie zajawkę, macie to, macie tamto, więc mam nadzieję, że niektórzy z was spróbują swoich sił w sportach walki. Co chciałem powiedzieć, na pewno nie chcę widzieć na waszych buziach płaczu, smutku. Weźcie sobie coś pozytywnego z tego obozu, ile tutaj przeżyliście pozytywnych chwil i w ogóle wiecie, dużo doświadczeń, więc patrzcie na to pozytywnie, nie patrzcie na to, że to już jest koniec, bo jeszcze wiecie, dużo przed wami, więc po prostu pozytywnie i co, dziękuję wam, moi drodzy, dziękuję wam. Brawa! Godzina 19. No ogólnie no to było pół godziny temu mniej więcej, ale 19 godzina, 17 luty. Moi drodzy, zapamiętajcie tam datę, ponieważ będziecie obchodzić rocznicę. Wbiliśmy właśnie w tym momencie 100 tysięcy obserwujących na YouTubie! Ja Dostanę przycisk YouTube. Na razie srebrny, co prawda. No za mało lata, no to było moje marzenie, jedno z moich marzeń. Moi drodzy, nigdy nie poddawajcie się. Pamiętajcie, wszystko jest możliwe. 100 tysięcy ogólnie pomogła mi Zuzia wbić, bo zrobiła live'a i przekazała tam im, żeby wbijali, bo brakowało tam chyba 1,5 albo 2000 i jest, moi drodzy, mamy 100K. Siema, jesteśmy tutaj na obozie teraz i zagramy sobie w grę, jak to się Przekazuję telefon osobie, która... Uwaga, teraz ja pierwszy. Ja przekazuję telefon osobie, która jest podobna do mojej dziewczyny. Albo nie, która udaje moją dziewczynę.
Przekazuję telefon osobie, która jest...
Podobna, co?
Przekazuję telefon osobie, która chodzi przez cały tydzień w mojej bluzie. Przekazuję telefon osobie, która jest najlepszą wychowawczynią na świecie. Przekazuję telefon osobie, która ma największy bałagan w pokoju. Przekazuję telefon osobie, której walą stopy.
Oczywiście wiecie, nie śmierdzą mi stopy, tylko tak powiedziała to pewnie dlatego, bo myślała, że będzie fajna, jak tak powie. <laughs> Rozśmieszyła towarzystwo wtedy, nie? Moi drodzy, ja się tutaj pakuję, zaraz wjeżdżamy kimś wam w busami. Miło było dzielić z wami przestrzeń, miło było was poznać. Trzymajcie się. Trzymajcie się! Siema, papa! Siema! Siema, elo! No, wiem, ja też. Dobra, zamykajcie już te okna, bo będzie wam zimno w pokoju. Dobra, elo! Siemano, moi drodzy, dojechaliśmy właśnie niedawno do domu X. Jest godzina... No, zaraz będzie północ, zbliża się. I dojechałem tutaj do mojej królewny. Co mam powiedzieć? Mam nadzieję, że film wam się spodobał. To był taki vlogmas. Taki vlogmas, to był vlog po prostu. No to co, zakończymy ten odcinek, trzymajcie się ciepło. Zostawcie suba, bo 50% z was mnie nie subskrybuje. Nawet nie wiem, czy nie 70%. Dziękuję, trzymajcie się, dobranoc.